Za chwileczkę będziemy się szybciutko przełączać między zawodnikami, bo wyścig ruszył. Na szczęście jesteśmy kamerą zawieszeni na Marcinie Woźniaku, który można było się spodziewać, że będzie jechał gdzieś w czołówce. Podzieliło się to tam na tym pierwszym, na tej pierwszej hopie i zarazem też na pierwszej sztajfie. Tam szły też czerwone waty. Z przodu ile mamy osób? 16, 17 jest Piotr Rychlik i będzie to spawał w drafcie. Przełączymy się szybciutko na Piotra, jak to wygląda. Na pewno dojdzie w tym drafcie. Z tyłu, no to już jest dużo większa przerwa. Piotr Banach traci 4 sekundy do Rychlika. W ten sposób formuje nam się pierwsza grupa. Kończymy pierwsze okrążenie, to jest ta sztajfa na koniec tego okrążenia. Błyskawicznie przeleciało pierwsze 10 kilometrów. Tutaj gradient ostro w górę, chwyta nawet na 8%. Ale ciągle mniej więcej w formacji węża pierwsza grupa. Są jakieś próby zrywania tego wszystkiego. Nie są te próby jakoś jeszcze szczególnie skuteczne, oprócz tej pierwszej próby, która poszła oczywiście na pierwszej hopie i na pierwszej sztajfie, gdzie strzela nawet w pewnym momencie na 11. Jest tam jakiś ruch z przodu. To był chyba Seweryn Cieślik, dokładnie tak. Seweryn teraz próbuje się tu zerwać na tym zjeździe, ale reszta odpowiada czujnie, zaraz za nim Buchowiecki na kole swojego Gregario. Na nic to się zdało, już się wszyscy zjechali. Krzyżówka, w prawo byśmy jechali trasę. Teraz sztajfa w wykonaniu pierwszej grupy. Najeżdżają. Ścierski przechodzi ich wszystkich na czerwonych wartościach. Kania będzie to poprawiał. Woźniak również chce tutaj być gdzieś z przodu. Ścierski robi przerwę. 1 sekunda. Dołącza do niego Woźniak. Już jest 2 sekundy przerwy między zawodnikami, którzy wydzielili się z pierwszej grupy, a pierwszą grupą, która została w sile, tam 15-14 osób. W tlenie, ale coś się dzieje, ktoś już się tam przesuwa do przodu. Kto to jest? Spróbujemy go tutaj wysmyczyć. Czy to był Rafał Buchta, czy Seweryn Cieślik? Nie. To był Radek Buchowiecki. Radek robi ruch. Odskoczył na około sekundę, od 2 sekundy już nawet, od reszty grupy i będzie próbował wjechać chyba na solo całą tą sztajfę.
Koniec zjazdu i zaczyna gradient rosnąć. Zobaczcie, z minus 6 robi się teraz dynamicznie 0. Za chwileczkę to 0 zacznie rosnąć jeszcze bardziej. W międzyczasie widzę, że Łukasz Białek dospawał do tej pierwszej grupy. Zubiel wykorzystuje teraz aero, kto może oczywiście będzie rzucał teraz power upa, aby sobie go na banerze zrestartować. Wjeżdżają. Seweryn Cieślik na czerwono, Łukasz Białek także. Kania przechodzi wszystkich. Za chwileczkę da zmianę, wyjdzie na prowadzenie, zaraz za nim Łukasz Dul. Tak to wygląda. Jest tutaj też gdzieś z przodu Piotr Rychlik. Marcin Woźniak na naszych ekranach cały czas ma już około... Ile to jest sekund? 3 sekundy przewagi nad Sewerynem Cieślikiem, więc skoczymy sobie na Seweryna. Seweryn niezmordowanie go goni, z kolei Seweryn ma 2 sekundy przewagi nad pozostałą ferajną. Tak to wygląda. Oni cały czas mają się w zasięgu wzroku, oni cały czas widzą się. Tam Ścierski znowu dokłada z przodu, więc skaczemy sobie szybko na Pawła Ścierskiego. On tutaj teraz w wartości około 10-watowe znowu robi przerwę na tej sztajfie. To już jest jakieś 15 metrów. Paweł Ścierski. Dokładnie tak. Zrobiły się nawet 3 sekundy. Czyżby to był atak Pawła Ścierskiego do solowej ucieczki, do solowego odjazdu z tej pierwszej grupy. Ktoś go tam teraz niezmordowanie będzie próbował gonić. To jest Łukasz Grabarczyk. Gradient rośnie. Już jest 3%, teraz będzie rosło jeszcze bardziej dynamicznie. 4, 5, zaraz będzie znowu 8, no i idą. 6, 7 watów, 8,5 wata, Piotr Rychlik, Łukasz Dół też odpowiada, na 8 Marcin Woźniak, skoczył na chwileczkę na 9, Kania również dokłada swoje, ale to jest za mało. To jest za mało, żeby to wszystko podzielić tutaj. To jest wszystko cały czas na tyle, aby się po prostu tutaj utrzymać. Tutaj nie ma już odskakiwania. Zaczyna się sztajfa. Kto tutaj będzie dokładał? Kania lubi takie krótkie odcinki. On lubi, kiedy jest krótko, a mocno. Znam jeszcze jedną osobą, która lubi podobne intensywności. Kania wali 8. Ścierski też, chociaż jest dużo dalej. Buchowiecki za chwileczkę będzie musiał to skontrować. Kontruje. Niecałe 8. Kania zrobił przerwę. To już jest sekunda.
To już są nawet 2 sekundy. Kania odjeżdża na solo. Kania odjeżdża na solo. Buchowiecki chyba chce poczekać. Ścierski tam teraz też odskakuje. Razem z nim Woźniak. No i znowu mamy 3 na 1 z taboretów. Gdzie jest tym wszystkim Rychlik, ale daleko. A więc odjechała czwórka, a w zasadzie dwójka od tej pierwszej grupy. No i teraz będą się przechodzić. Oni wszyscy czterej mają joysticki. Kiedy już się wydawało, że pierwsza grupa się uformowała na tym ostatnim okrążeniu, coś się posypało w planach. Pierwsza grupa zluzowała. Najpierw dospawał tam Łukasz Grabarczyk, a potem to wszystko pozwoliło dospawać całej reszcie. No i znowu mamy 12 osób, 12-osobowy zaciąg pierwszogrupowy i z tej dwunastki będziemy obserwować być może finisze, absurdalne finisze na absurdalnych wartościach. Na koniec tego okrążenia finisz na sztajfie już za około 3,5 km. Na czele to już się zmieniło, teraz Parafiński jest pierwszy. Idą, idą grube waty. Buchta gdzieś tutaj, Woźniak się przesuwa. Tam Kania wyskoczył jak oszalały. Paweł Ścierski gdzieś na finiszu, Mateusz Kania jeszcze wyżej. To tam pierwszy, czy to był Marcin? To był Marcin Woźniak. Nie ma obijania, nie ma miękkiej gry. Coraz bliżej banera. Czy grupa go zje? Sładek wali 9, ale tu się świeci wszystko na pomarańczowo. Teraz do akcji wkracza Stół. Wszyscy idą pełen gaz. I czy to wystarczy? Czy teraz te 10 watów da radę? Jakieła! Jakieła idzie wszystko!